Cześć, witajcie, moi drodzy widzowie. Wiele osób na LegoTube przedstawia najlepsze czy też najrzadsze minifigurki z Ninjago. A ja pomyślałem, że czemu by nie zrobić topki 10 najbardziej powtarzalnych figurek z LEGO Ninjago, dlatego dziś zapraszam na taki odcinek. Przed obejrzeniem tego filmu pamiętajcie, że lista jest tylko i wyłącznie moja i przedstawia moje zdanie na ten temat. Jeżeli macie inne zdanie, to pamiętajcie, by nie zarzucać mi tego w komentarzach, ale możecie mi przedstawić swoją opinię. Lećmy już do odcinka. To już legendarna minifigurka Kai z Legacy. Jeżeli jesteś prawdziwym fanem Ninjago i kupujesz zestawy oraz gazetki, to na pewno masz przynajmniej trzech takich Kajów w swojej kolekcji. Mogliśmy ją wyciągnąć z magazynów, gazetek od Amit, polybagów oraz wielu innych zestawów. Ta figurka jest <laughs> dosłownie wszędzie. Zresztą tak jak Jay z Legacy, ale mówię o nim teraz, ponieważ myślę, że nie ma sensu robić dla niego osobnego miejsca w tej topce. Pride. Jeżeli lubicie sezon czwarty, a badania wykazują, że jest to jeden z lepszych sezonów Ninjago, to na pewno posiadacie tą minifigurkę. Podobnie jak Kai była ona w magazynie, gazetce oraz w niektórych zestawach. Nie jest ona może najbardziej powtarzalną minifigurką, ale uważam, że powinna się ona znaleźć w tym odcinku, ponieważ starsi fani Ninjago, na przykład tacy jak ja, kupują rzeczy z czwartego sezonu, mieli wiele takich figurek. Mistrz Wu z LEGO Ninjago Legacy. To samo co w przypadku Kaja, a może i nawet gorzej. Ta minifigurka stała się już legendą, ponieważ każdy, absolutnie każdy fan Ninjago, zbierający zestawy oczywiście, już ją ma. Pojawiła się ona włącznie w czterech magazynach z LEGO Ninjago Legacy, w wielu zestawach z tej podserii, a mało brakowało, żeby znalazła się jeszcze w gazetce od Amit. Ale nadruki na jej torsie i nóżka sprawiają, że wygląda naprawdę fajnie, no ale nie w takich ilościach. DG Kai. Z tą figurką nie jest aż tak źle jak z poprzednimi, ale i tak się powtarza. Ja mam już ich kilka, ponieważ posiadam kapsułę gracza, jego mecha, auto Scotta oraz magazyn. Co nie zmienia faktu, że jest to jeden z moich ulubionych strojów ninja, może kiedyś zrobię o tym odcinek, więc ta minifigurka cały czas mi się bardzo podoba. Podoba mi się również ostatnia figurka z tej listy, czyli Lasha. Ona akurat pojawiła się tylko w kilku zestawach z LEGO Ninjago Legacy, ale Blue Ocean chce nas zasypać tymi figurkami. Była ona już włącznie w trzech magazynach z tej serii, ale ponownie mi się ona bardzo podoba i absolutnie mi nie przeszkadza jej powtarzalność. Ale znajdą się tacy, którzy mają jej serdecznie dość. Pod koniec tego odcinka chciałem pokazać Wam jeszcze kilka figurek, które również mi się powtórzyły, ale nie znalazły się w pierwszej piątce, czyli Bako, Lloyd z Ninjago Movie oraz Garmadon z Legacy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, jakie minifigurki Wam się powtarzają, a może zgadzacie się z moją topką. Pamiętajcie też o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych tego typu odcinków, a jeżeli ten Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę motywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Trzymajcie się, no i cześć!